11 listopada 2025. Wczoraj, godzina 20:30 czasu lokalnego. Morze Karaibskie. Coś niezwykłego porusza się w ciemności. Formacja tak wielka, że oświetla każdy ekran radarowy od Puerto Rico po Caracas. Grupa uderzeniowa lotniskowca USS Gerald R. Ford, najpotężniejsza siła morska na świecie, wpłynęła na Karaiby. Światła pokładowe zgaszone, emisja radarów niska. Dla osób z zewnątrz wygląda to na rutynę patrol antynarkotykowy pod dowództwem Dowództwa Południowego USA. Ale wszyscy w regionie wiedzą lepiej. Nie chodzi o narkotyki, chodzi o dominację. To największa misja marynarki wojennej USA w Ameryce Łacińskiej od 1989 roku. Ford flankowany przez niszczyciele USS Thomas Hudner i USS Ramage z krążownikiem USS Normandy na rufie naciera na południe od Portoryko w strefę dowodzenia czwartej floty. Na pokładzie czeka w milczeniu 8 skrzydło lotnicze, Super Hornety, Growlery, Seahawki, wszystkie uzbrojone, zatankowane i obserwujące. W całym regionie fale radiowe eksplodują. Kanały informacyjne pokazują zdjęcia satelitarne przewoźnika przemieszczającego się przez wody międzynarodowe. Caracas nazywa to aktem zastraszania. W ciągu kilku godzin prezydent Wenezueli podpisuje rozkaz mobilizacyjny. Jednostki morskie i powietrzne zostają postawione w stan najwyższej gotowości. Stacje radarowe rozświetlają się wzdłuż La Guaira, Puerto Cabello i Paraguaja. Kutry rybackie zostały ostrzeżone, aby trzymały się z dala od tego obszaru. W Centrum Informacji Bojowej Forda panuje spokój, ale panuje skupienie. Stan 3. Normalna gotowość. Oficerowie walki elektronicznej rejestrują nowe przeszukiwania radarowe z wybrzeża. Chińskie sygnatury JL-10B. Nic nowego, nic niespodziewanego. Zmienia się ton. Radio wenezuelskiej marynarki wojennej nadaje wiadomość bez nazwisk i współrzędnych. Każdy obcy statek zbliżający się do granic naszej suwerenności zostanie przechwycony. Wszyscy na pokładzie Forda wiedzą dokładnie, do kogo to służy. O godzinie 21:00 amerykańskie stacje przechwytujące wychwytują rozmowy z wybrzeża. Załogi szybkich łodzi czekają na wodowanie.
W centrum kierowania walką spokojny głos przypomina wachtowym: jesteśmy na wodach międzynarodowych. Zachowajcie profesjonalizm, bądźcie przewidywalni. Na zewnątrz Karaiby wyglądają spokojnie. Czarna woda, brak księżyca. 800 kilometrów na południe na ciemnym radarze w Puerto Cabello młody operator pochyla się bliżej ekranu. Pojawia się nowy kontakt. Za duże, za wolne, zbyt rozmyślne. Pierwszy wpis w serii błędów, która zaraz się rozpocznie. To, co zaczęło się jako ostrzeżenie w ciągu kilku godzin, stanie się bezpośrednim wyzwaniem dla najpotężniejszego okrętu wojennego na Ziemi. 12 listopada 2025. OK. Gockiej 1:42 czasu lokalnego. Północne wybrzeże Wenezueli. Operatorzy radarów w Puerto Cabello nie śpią od godzin. Kubki do kawy ustawione są rzędami na konsolach. W powietrzu unosi się zapach kurzu i elektroniki. I wtedy to się dzieje. Nowe echo pojawia się na teleskopie 90 mil morskich na północ od La Guiada. Ślad wydaje się szeroki, stały, celowy. Dla nich to amerykański niszczyciel, prawdopodobnie okręt klasy Bird, płynący samotnie, próbujący przechwycić cel i ostrzec. W ciągu 15 minut podpisano rozkaz. 6 szybkich łodzi patrolowych wypłynęło z doków, a ich silniki diesla ziały białym dymem w nocne powietrze. Każdy z nich ma ośmioosobową załogę uzbrojoną w ciężkie karabiny maszynowe KAL 12,7 mm i wyrzutnie rakiet krótkiego zasięgu. Są lekkie, szybkie i nieprzewidywalne, niczym morski odpowiednik ulicznych myśliwców. W ciszy radiowej posuwają się na północ. 35 węzłów, momentami dochodzących do 40. Kadłuby grzmią na falach, światła nawigacyjne wyłączone. Dowódca łodzi prowadzącej, oficer Straży Przybrzeżnej, awansowany zaledwie w zeszłym roku, skanuje zamontowany obok siebie radar repetytorowy. Jedna jasna kropka, zasięg malejący kurs północ-północny zachód. Problem. Informacje, z których korzystają, pochodzą sprzed 30 minut. Niszczyciel, który ich zdaniem się zbliża, wcale nie jest samotny. To sam Gerald R. Ford, otoczony warstwami obrony. Na 90 stopni względnym horyzont radarowy lotniskowca maskuje jego eskortę. W systemie nadbrzeżnym działającym na przestarzałym chińskim oprogramowaniu odbicia zlewają się w jedno echo. Jeden kontakt, jeden błąd.
O 20 łodzie patrolowe przekraczają zewnętrzną granicę wenezuelskich wód terytorialnych. Linia brzegowa znika za nimi. Teraz tylko kompas, warkot silnika i sporadyczne błyski piorunów na horyzoncie. Dowódca ponownie sprawdza lunetę. Nadal jeden kontakt wciąż się zbliża. Wysyła krótkofalówkę do bazy. Przechwycenie sygnału wizualnego spodziewane jest w ciągu 30 minut. W centrum kierowania walką na pokładzie Forda te same minuty mijają. Na ich ekranach pojawiają się teraz liczne powroty powierzchni. Małe, szybkie i chaotyczne. 6 kropek pędzi ku nim z południa. Ich radary pokazują jedno echo. W rzeczywistości za chwilę spotkają flotę. 2. 7 czasu lokalnego na pokładzie USS Gerald R. Ford. W centrum informacji bojowej powietrze szumi z cichą precyzją. Niebieski blask ekranów, głosy niskie, urywane profesjonalne. Nagle sygnał z konsoli radarowej przerywa ciszę. Wykryto kontakt na powierzchni na azymucie. 158 zasięg, 36 mil morskich, prędkość wzrasta. 4 szybkie powroty, potem 6. Ich sygnatury radarowe są niewielkie, ale chaotyczne, takie, że operator radaru musi się wyprostować. System automatycznie oznacza punkty styku od alfa 1 do 6. Ford jest w stanie trzecim standardowej gotowości patrolowej. W ciągu kilku sekund oficer wachtowy ogłasza stan pierwszy. Pokój się zmienia. Przybywają kolejni członkowie załogi. Stanowiska uzbrojenia są obsadzone. Uwaga nie jest widoczna na ich twarzach, ale czuć ją w powietrzu. Walka elektroniczna odbiera zakłócenia w paśmie VHF z południa. Dwa nieregularne do rozszyfrowania, prawdopodobnie taktyczne radia o niskiej mocy. Kapitan rozkazuje wystrzelić oba Romeo. Dwa MH-60 Seahawks startują w ciągu kilku minut, a wirniki przecinają ciemność. Ich misja wizualna – identyfikacja nadchodzących kontaktów. W centrum dowodzenia CIC spokojny kobiecy głos odczytuje komunikaty przez otwarty kanał. Niezidentyfikowane jednostki nawodne to okręt wojenny Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych operujący na wodach międzynarodowych. Zbliżasz się do strefy ograniczonego dostępu. Zidentyfikuj się i natychmiast zmień kurs. Brak odpowiedzi. Tylko 6 sygnałów radarowych teraz w odległości 20 mil. Akumulatory C-RAM i C-WIS przełączają się w tryb czuwania. Ich kamery blokują się. Każda konsola brzęczy od danych.
0219 czasu lokalnego, północne Karaiby. Pierwsza, która ich zauważa, to załoga Seahawków. Sześć małych fal przecinających czarną powierzchnię. Zwarta formacja, fale dziobowe słabo świecące w świetle księżyca. Widoczne dla osób poruszających się. Zasięg 12 mil morskich, namiar 185. Z powrotem na pokładzie Forda potwierdza CIC. Kontakty zbliżają się zbyt szybko dla ruchu komercyjnego. Zbyt skoordynowane jak na kutry rybackie. Kontrola uzbrojenia wskazuje na to, że prawdopodobnie są to wojskowe jednostki patrolowe. Nagle na otwartej częstotliwości rozległ się szum i męski głos mówiący po angielsku z akcentem. Niezidentyfikowane statki, wpływacie na wody boliwariańskie. Natychmiast zmieńcie kurs. Grupa przewoźników nie odzywa się ani słowem. Zachowano ciszę radiową. Formacja jest zachowana. Dwa niszczyciele Hudner i Remage zajmują pozycje obronne, oskrzydlając ochroniarzy przypominających Forda. Krążownik Normandia przesuwa się do tyłu, tworząc 360-stopniową strefę zasięgu. O godzinie 2:21 jeden z wenezuelskich okrętów włącza radar kierowania ogniem. Sygnał natychmiast gwałtownie wzrasta na pokładzie systemu elektronicznego ostrzegania. Krótki zasięg, pasmo X, wysokie tętno, namierzenie nie test. Cel prosto w USS Thomas Hudner. CIC, jesteśmy malowani, melduje oficer EW. Głos kapitana jest spokojny. Namierzać, ale nie atakować. Seahawk, krążący 5 mil od celu, potwierdza to, co już pokazuje radar. Czujnik namierzający wenezuelskiego okrętu jest aktywny, skierowany bezpośrednio na niszczyciel. W ciągu kilku sekund reagują automatyczne systemy obronne. Wieżyczki CIWS obracają się w kierunku namiaru. Kamery na podczerwień przybliżają obraz. Dane o celach płyną strumieniowo na każdym ekranie w CIC, a potem cisza. Żadnych strzałów, żadnych alarmów. Tylko sześć łodzi z odsłoniętą bronią utrzymuje pozycję 8000 yardów od dziobu Forda. Kapitan niszczyciela wstrzymuje ogień. Wenezuelczycy zachowują swoją dumę. Morze jest spokojne. Broń nie.
0223 godziny czasu lokalnego, Morze Karaibskie, na północ od La Guaira. Na kilka sekund wszystko zamiera. Sześć wenezuelskich łodzi patrolowych dryfuje po czarnej wodzie, mierząc się z całą amerykańską grupą uderzeniową lotniskowców. Moment, w którym jeden sygnał radiowy może przesądzić o losach kolejnej dekady polityki zagranicznej. Nagle jedna łódź rusza. Jej silniki rozbłyskają bielą. Prędkość skacze do 40. 45 węzłów. Dziób się unosi, budzi, eksploduje za nim. Nie odwraca się. Ładuje się. Kontakt. Alfa 3 przyspiesza. Namiar 185. Szybko się zbliża. Każdy głos w Fordzie CIC staje się ostrzejszy, ale pozostaje spokojny. Na mostku Thomasa Hudnera oficer pokładowy obserwuje, jak licznik strzelnicy się obraca. 3 mile morskie, 2 mile morskie, 1,5. Zielone flary sygnałowe pędzą w niebo z niszczyciela. Międzynarodowy rozkaz zawrócenia. Brak reakcji. Cel ignoruje sygnały. Zasięg 1000 yardów. Morskie wichry blokują się. Każdy żeglarz wie, co to znaczy. Jeszcze jeden zły ruch i całe niebo się rozświetli. Na wenezuelskim statku dowódca krzyczy ponad rykiem silników. Teraz widzi sylwetkę niszczyciela, czarną ścianę stali. Jego radar pokazuje wyniki, których nie rozumie. Wiele pingów, nakładające się na siebie, zniekształcone przez zagłuszanie. Dane to śmieci, ale jest za późno, żeby to sprawdzić. Odległość 900 yardów, melduje głos w CIC. 85. Potem równie nagle silniki zwalniają. Dziób łodzi opada. Mocno tnie na lewą burtę. Bryza rozpryskuje się po pokładzie. W ciągu kilku sekund formacja się rozpada. Jeden zawraca, potem drugi. Reszta podąża za nim, podążając z powrotem w kierunku wód Wenezueli w nieregularnych, nakładających się falach. Nie wystrzelono żadnych pocisków, nie padły żadne strzały, ale wykresy radarowe opowiadają całą historię. Konfrontacja, która nastąpiła zaledwie kilka sekund przed katastrofą. W centrum dowodzenia walką kapitan cicho wypuszcza powietrze. Utrzymuj kurs i prędkość. Nie ścigaj. Na ekranie ostatnia z szybkich łodzi znika na południe w szumie. O sekundę za wcześnie. Sekundę później upokorzenie. Dziś wieczorem cisza zwyciężyła.
11:40 czasu lokalnego, Morze Karaibskie. O wschodzie słońca grupa uderzeniowa Geralda R. Forda jest już 60 mil na północ od miejsca spotkania, utrzymując stały kurs i prędkość. 20 węzłów kieruje się na północny zachód. Na mostku rozpoczyna się poranna wachta. Dla większości załogi to po prostu kolejny dzień na morzu, ale poza statkiem historia już nabiera tempa. W Caracas państwo przerywa regularny program. Nagranie wideo o niskiej rozdzielczości z kamery łodzi patrolowej pokazuje niewyraźne sylwetki okrętów wojennych na horyzoncie. Edytowane, przycięte, z napisami „Flota USA się wycofuje”. W ciągu kilku minut nagranie rozprzestrzenia się w sieciach regionalnych i mediach społecznościowych. W Pentagonie reakcja jest mierzona. Komunikat prasowy zawiera zdjęcia satelitarne, dane AIS i znaczniki czasu GPS pokazujące grupę Forda w odległości ponad 80 mil morskich od wód terytorialnych Wenezueli. Przesłanie jest jasne. Marynarka wojenna USA nie przekroczyła żadnej granicy terytorialnej, ale percepcja jest najważniejsza. Dyplomaci obu krajów nawiązują dyskretną komunikację kanałami szwajcarskimi, aby uniknąć eskalacji konfliktu. Dowództwo 4 floty w Mayport po cichu podnosi regionalny poziom gotowości, podczas gdy Departament Stanu apeluje o powściągliwość po wszystkich stronach. Tymczasem na Fordzie marynarze wracają do rutyny, operacje lotnicze, konserwacja, rotacje wacht. Spotkanie zostało zarejestrowane jako incydent budzący zainteresowanie. Nie padły żadne strzały, żadnych oficjalnych skarg. Po prostu kolejny cichy wpis i długa lista niemalże wypadków na morzu. Mimo to nikt na pokładzie nie myli ciszy ze spokojem. W CIC jeden z oficerów zauważa wenezuelski radar ponownie sygnalizujący obecność lotniskowca. Odległe sondowanie, ale obecne. Oficjalnie misja trwa. Nieoficjalnie wszyscy wiedzą, że coś się zmieniło. Karaiby wyglądają na spokojne, ale pod powierzchnią napięcia sięgają głęboko. To polityka morska. Cisza rzadko oznacza pokój. To tylko chwila ciszy przed podjęciem kolejnej decyzji. Z daleka wygląda, jakby nic się nie stało. Nie wystrzelono żadnych pocisków. Nie było ofiar.
I nie ma krzykliwych nagłówków. Kryzys. Ale w Pentagonie to spotkanie zostało szczegółowo przeanalizowane, klatka po klatce. Bo to, co wydarzyło się u wybrzeży Wenezueli, nie było dziełem przypadku. To była czysta dyscyplina. W przypadku Wenezueli błędy zaczęły się na długo przed uruchomieniem pierwszych silników. Ich przybrzeżne systemy radarowe, zbudowane na bazie przestarzałych chińskich jednostek JL-10B, nigdy nie były projektowane z myślą o złożonych warunkach morskich. Mylnie uznano odbicia radarowe od wielu statków za pojedynczy duży kontakt. Podstawowy, ale krytyczny błąd. Działając na podstawie tych błędnie odczytanych danych, wysłali małe, lekko uzbrojone łodzie patrolowe w kierunku tego, co uznali za samotny niszczyciel. W rzeczywistości atakowali całą grupę uderzeniową lotniskowców. Taki, który ma wystarczającą wielowarstwową obronę, by w ciągu kilku minut unicestwić każde zagrożenie na powierzchni. Załoga kuźni z kolei przestrzegała protokołu co do joty: wykrywanie, weryfikacja, potwierdzenie wizualne, bez założeń, żadnej improwizacji. Kiedy radar kierowania ogniem z jednego z wenezuelskich okrętów namierzył Hudnera, wszystkie systemy obronne włączyły się w ciągu kilku sekund. Taran morski, morski geniusz, wszystko. Ale kapitan ani drgnął. Trzymał broń mocno. Nikt nie strzela, dopóki nie zostanie ostrzelany. Ta powściągliwość jest ważniejsza niż jakikolwiek system rakietowy na okręcie, bo w operacjach morskich kontrola jest najważniejsza. Każdy marynarz w tym Centrum Informacji Bojowej wiedział, że jedna zła decyzja może rozpocząć wojnę. Jeden z ich przeciwników nie mógł przetrwać. Wstrzymując ogień, grupa wysunięta do przodu wysłała sygnał głośniejszy niż jakikolwiek pocisk. Pokazali, jak wygląda prawdziwa siła. Zaufanie pod presją. W dobie satelitów i globalnego śledzenia prawda nie pozostaje długo w ukryciu. Każdy impuls radarowy, każdy sygnał AIS, każda sekunda danych opowiadała tę samą historię. Grupa atakująca nigdy nie wpłynęła na wody terytorialne Wenezueli. To było bliskie spotkanie wynikłe z błędnej oceny sytuacji i przypomnienie prawdy, której morze nigdy nie zapomina. W wojnie morskiej dyscyplina jest silniejsza niż siła ognia. Czasami największym błędem strategicznym, jaki może popełnić naród, jest przekonanie, że może rzucić wyzwanie obu jednocześnie. Współczesna strategia morska to nie tylko broń, pociski rakietowe czy przewaga technologiczna.
To postawa, komunikacja i odstraszanie. Wystarczy jeden manewr, spokojna transmisja radiowa, a nawet decyzja. Niewystrzelenie może przemówić głośniej niż jakikolwiek pocisk. Dlatego incydenty takie jak ten rodzą ważne i złożone pytanie, jak globalna potęga morska powinna zareagować w konfrontacji z krajem, który chce przetestować jej możliwości. Co zatem sądzisz? Czy marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych poradziła sobie z tą sytuacją we właściwy sposób? Spokojnie, wyrachowanie, stanowczo i profesjonalnie. Czy też jej reakcja była zbyt powściągliwa, potencjalnie pozwalając Wenezueli nabrać śmiałości i pewności siebie w swoich roszczeniach terytorialnych i postawie marynarki wojennej? Podejście Waszyngtonu odzwierciedla długoletnią doktrynę unikaj eskalacji, chyba że jest to konieczne, ale zawsze demonstruj gotowość. Niektórzy obserwatorzy twierdzą jednak, że powściągliwość może być błędnie interpretowana jako słabość, szczególnie przez rządy poszukujące politycznych wpływów lub uwagi międzynarodowej. Inni uważają, że reakcja USA była dokładnie tym, czego wymaga współczesna dyplomacja morska. Okazywaniem dyscypliny przy jednoczesnym utrzymywaniu eskalacji pod ścisłą kontrolą. W końcu jeden przypadkowy strzał, jeden agresywny manewr lub jedno źle zinterpretowane polecenie może przekształcić impas w kryzys regionalny o globalnych konsekwencjach. Stawka wykracza poza Wenezuelę, inne państwa uważnie obserwują, jak USA reagują na wyzwania na morzu. Wyważona reakcja może wzmocnić stabilność, podczas gdy nadmiernie agresywna może przyspieszyć konfrontację. Teraz pojawia się pytanie, czy Stany Zjednoczone powinny utrzymać tę stałą strategię odstraszania bez eskalacji, czy też nadszedł czas, aby Waszyngton przyjął twardszą linię, zanim tego typu wyzwania staną się normą. Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej, bo w takich sytuacjach strategia nie polega tylko na statkach i broni, ale także na percepcji dyplomacji i na tym, jak świat interpretuje każdy ruch. A jeśli chcesz pójść o krok dalej i bezpośrednio wesprzeć kanał, możesz dołączyć do floty. Otrzymasz naszywki lojalnościowe, priorytetowe odpowiedzi i pomożesz nam wydobyć na światło dzienne więcej prawdziwych historii morskich. Wystarczy, że wejdziesz na stronę naszego kanału i klikniesz Dołącz, aby dołączyć do nas. Dzięki za uwagę, towarzysze broni. Do następnego razu pomyślnych wiatrów i sprzyjających fal.
I pamiętajcie, jeśli kiedykolwiek pomyślicie o wyzwaniu dla amerykańskiej grupy lotniskowców, może najpierw się z tym prześpijcie. Do zobaczenia w następnym.